Rety, mi też jest ciepło w środku.
Tak, gdyby tylko nasi przyjaciele mogli to poczuć.
Może zaraz będą mogli. W drogę!
Błyszczące zmyłki nie podziałały. Już nie wiem, co robić.
Stój! Jeśli nie zauważyłeś, twój wieczny mróz zamroził wszystko w tym królestwie. Naszych przyjaciół też. Ale my nie chcemy być zamrożeni.
Szronku, to jest nasze drzewo życzeń. Wiem, że chcesz się bawić, ale jeśli się zbliżysz, możesz zaszkodzić drzewu.
Proszę cię, zapanuj jakoś nad tym mrozem. O-o! On chyba nie da mu rady.
Pora przenieść życzenia w wyższe partie drzewa życzeń. Będzie im tam cieplej.
O nie!
Szybko, daj mi rękę! Pośpiesz się, Tru!
Chyba się spóźniliśmy. Wieczny mróz dotarł już do naszego drzewa życzeń.
Ha? Zamroził nam też przyjaciół!
Spokojnie, pomoże nam małe niebieskie życzenie. Zizazu, chodź no tu! Niebieskie życzenie! Ty działasz już! Okej, niebieskie życzenie. Pora, abyś zaczęło czarować. La, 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 la.
To tyle? Ma nieograniczone możliwości i śpiewa la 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 la!
Nie czujesz się od tego jakoś lepiej? Nie daje ci to nadziei?
O, łaskotki! I to...
Ciepełko? No dalej, śpiewaj!
Szczęścia moc życzymy wam w tę noc. Z głębi naszych serc niech piosenka leci w świat. Z całych sił śpiewamy razem dziś. Dobrych chwil życzymy wszystkim wam. Życzeń czas przepełnia serca w nas. Niech omija was wszystko to, co było złe. W głębi serc najszczersza prawda jest. Niech życzenia wasze spełnią się.
Tak, Tru! Uratowałaś drzewo życzeń!
Zrobił to ten mały Bi, ale teraz musimy znaleźć Szronka. Szronku!
Rety!
Nie bój się, Szronku. Cieszymy się, że zechciałeś tu przyjść i się z nami pobawić, ale królowa cię potrzebuje i ty chyba też za nią tęsknisz, co, Szronku? Może to kiedyś my wybierzemy się odwiedzić ciebie.
Wiesz co, po tym całym mrozie i prawie zniszczonej zimie życzeń, chyba jednak będę tęsknił za tym małym.
Udało się, Tru! Drzewo życzeń i królestwo są uratowane!
Tak, jupi!
Wszystko dzięki wyjątkowemu życzeniu.